Dzień dobry, witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Wojak. Witam w kolejnym spotkaniu z Call of Duty Vanguard i poniekąd Warzone, ponieważ dzisiaj omówimy sobie, przejrzymy karnecik bojowy czwartego już sezonu, który dotyczy, jak zwykle zresztą, obydwu tych produkcji. Więc bez, bez zbędnego przedłużania sobie tutaj zaczniemy. I operatorem sezonu w karnecie jest Butcher, dalej Butcher, Butcher, dalej Wampir, skórka do Daniela, żeton P D broni, ogólne taka premia do P D sezonu, panel słoneczny, schemat karabinu szturmowego, amputacja wizytówka, masz ognia naklejka, tutaj ciekawie zamiast jakiegoś papierosa czy, czy cygara mamy petardę, dalej podwójne P D broni, <clears throat> maska z kamuflażem, talizman, nadaj cybernetyczny karabin, no taki mało długowojenny ten schemat, e, za darmo dla klanów, mm, P, punkty kod, dalej e, żeton podwójnych P D na godzinę dobro, no nie, przepraszam, po prostu P D, e, nie że do tylko po prostu P D, nóż widelec, prezentację M V P do e, Butchera, dalej e, zabawa nożem, e, wizytówka, tutaj sobie możemy przełączyć, e, pozłacany łotr emblemat, skórka do Poliny, prawdziwe polowanie z takim tutaj listkiem, e, zagrożenie bombowe emblemat, punkty kod, e, stówka, P D broni, e, kosmiczny dysk, epickie talizman, e, dalej Marco pięć, pierwsza broń e, sezonu, oczywiście za darmo na piętnastym poziomie, e, zabójczy wyścig naklejka, punkty kod, za darmo schemacik atomowy dwadzieścia siedem do pistoletu, e, czyste spalanie wizytówka, ochrona przeciwsłoneczna, skórka do Lukasa, w sercu burzy wizytówka, podwójne P D, punkty kod, Zatoka koralowa, schemat do R K M u, dalej żeton podwójnych P D broni, na trzydzieści minut najemnik, rzadki tytuł, farba toksyczna, schemat do pistoletu maszynowego, oś, celownik. Przyznam, że te celowniki mi się bardziej podobają niż te, które twórcy nam proponowali na początku, jak te gdzieś tam celowniki wchodzi do karnetów, jakieś takie dla mnie były udziwnione, nie byłem do, do tych przekonany, ale jakoś ostatnio mam wrażenie, że one są bardziej sensowne i warte uwagi. Żeton podwójnych P D na piętnaście minut, biegaczka, skórka do Beatryce, dalej tutaj mamy kolejną broń, taki R K M, U G M osiem na trzydziestym pierwszym poziomie, oczywiście za darmo. E, tutaj ten celownik też jest za darmo. Dalej punkty kody kolejne, e, rosnąca temperatura wizytówka, e, taki zegarek, dobre maniery. Dalej w ostateczności e, schemat do karabinu wyborowego, e, podwójne P D broni na czterdzieści pięć minut, e, proch i popiół wizytówka, świat klaunów, e, schemat do R K M u, nożownik emblemat, e, do Solange skórka chwyt e, kontrolujący, kolejny punkty kod, e, szmaragdowe wybrzeże, całkiem ciekawy schemat do pistoletu maszynowego, żeton P D na godzinę, e, dalej na, e, na rozwiązanie języka, e, wizytówka, takie jakieś tutaj tortury z benzyną, dalej klucz udarowy, e, schemat do R K M u, żeton podwójnych P D broni na piętnaście minut, chwyt pacyfikujący emblemat, e, punkty kod za darmo, e, jakieś wykończenie, tutaj chyba coś, nazwa się tak jakby nie do końca wczytała, z taką jakąś pałką na łańcuchu. Jeszcze raz sobie zobaczymy. Tak się ono prezentuje, jest na czterdziestym dziewiątym poziomie, na pięćdziesiątym Tajna Straż do Padmavati skórka, P, e, peryferyjny do karabinu szturmowego. E, znaczy schemat ogólnie ciekawy, choć też taki mało długowojenny. Już po tobie emblemat, e, żeton podwójnych P D piętnaście minut, rozkwakanie talizman, e, mielizna, e, ciekawy schemat do karabinu szturmowego, punkty kod, e, podwójne P D broni na godzinę, mm, zaplanowana zasadzka, rzadki, rzadka naklejka, dalej e, niewinna skłonność, e, schemat do karabinu snajperskiego, kanarek, skórka do Wade'a, e, za darmo taki celowniczek, e, również e, moim zdaniem całkiem sensowny, e, starożytne słońce, taki zegareczek, P D na trzydzieści minut podwójne, za darmo dla klanów nawalanka, wizytówka. E, no tutaj to już trochę bardzo futurystyczne. E, przewodnik światła, pistolet maszynowy Baker schemat, znaczy futurystyczny, a już na drugą wojnę światową na pewno. E, punkty kod, kolejne dalej, puste gniazdo emblemat, dalej podwójne P D broni na trzydzieści minut, e, skaczący diabeł naklejka, człowiek z pustkowia skórka do Rolanda, e, e, runiczna odwilż, e, skórka, e, znaczy schemat karabinu snajperskiego, e, zabójczy maniak emblemat, dalej podwójne P D na godzinę, e, dalej punkty kody kolejne, e, przypakowanie talizman, e, silny stres, E, schemat do pistoletu, chociaż tutaj taką flagę Polski w sumie można dostrzec, taki biało-czerwony. Dalej e, światło w mroku, wizytówka, e, podwójne P D broni e, na czterdzieści pięć minut. Znaczy, wiecie, wracając tutaj, to ja, ja tak tylko hipotetycznie mi się skojarzyło z, nie z naszą tutaj flagą narodową, właśnie to biało-czerwone. E, to nie to, że ja tam twierdzę, że to to przedstawia, nie? Żeton podwójnych P D na czterdzieści pięć minut, dalej szaleństwo na punkcie wojny, naklejka, dalej leśna peleryna, skórka do Halimy, e, kryształowe cięcie, schemat do pistoletu Charlie, e, punkty kod kolejne, piaskowe wiatry, wizytówka, e, pan inspektor talizman. <laughs> Coś śmieszny taki tutaj e, pistolecik e, z jakimiś mniejszymi w kapelusiku. E, odznaczony dyplomata, o, do S T G schemat. E, no, w sumie no ciekawy, chociaż no też taki no mało, mało epokowy, że tak powiem. Pły-, pustynna piękność naklejka, żeton podwójnych P D broni na godzinę, e, uzbrojeni po zęby emblemat, rakietowa kuźnia, schemat do e, broni do walki wręcz, e, na każdą pogodę do Konstance skórka, e, kolejna, kolejne punkty kod, zabójczy najemnik skórka do Rolanda, która mi się trochę kojarzy. E, był taki operator w Black Ops Cold War, nazywał się Bulldozer. E, dalej e, późny świt, zegarek. E, tutaj mamy chodząca amunicja, emblemat. Schemat do R K M-u, imperatyw, e, P D podwójny na godzinę, strzał i ucieczka talizman, e, punkty kod, stówka za darmo, e, krok naprzód i za setny level e, mamy skórkę do Rolanda Złoty Koszmar, podobna do tej wcześniejszej, e, biomechatronika, schemat do tej nowej broni, e, co była do tego wcześniejszego pistoletu maszynowego, jak on tam się nazywał. E, do Marco chyba pięć, tak, do Marco pięć. Także tutaj mamy na setnym levelu właśnie schemat do Marco pięć biomechatronika, e, kawał sera, e, tytuł, e, no i emblemat za ukończenie karnetu, e, no i jeszcze taki talizmanik. E, cóż, moi drodzy, tak się właśnie e, prezentuje e, karnet czwartego sezonu e, Call of Duty Vanguard i Warzone. E, a z mojej strony to już na dzisiaj e, byłoby na tyle. E, dziękuję za uwagę, za wszystkie łapki w górę oraz za wszystkie komentarze. Wszystkiego dobrego. Do następnego materiału. Trzymajcie się. Cześć.